Strasznie krzyczał i był cały czerwony.
Prawie połowa Polaków doświadczyła mobbingu. Czy jesteś wśród nich? Najprostsza definicja mówi o tym, że mobbingiem nazywa się stosowanie przemocy psychicznej, poniżanie, zastraszanie, nękanie i prześladowanie podwładnego lub współpracownika. Kwalifikuje się tu również zmuszanie do wykonywania obowiązków ponad umownym wymiarem godzin oraz uniemożliwienie zaspokajania podstawowych potrzeb.
Prawie zacząłem w to wierzyć. Pracowałem pod ogromną presją, niekiedy po 15 godzin na dobę, a i tak słyszałem od szefa, że gdyby mi zależało, to poświęciłbym się dla firmy.
W języku angielskim, od którego pochodzi słowo mob, oznacza rzucać się, napadać, zaczepiać. Ich celem ma być poniżenie, ośmieszenie i wyeliminowanie ofiary. Statystyki wskazują na to, że prawie połowa Polaków doświadczyła mobbingu psychicznego. 14% badanych osób potwierdziło, że dotknęła ich również przemoc fizyczna ze strony innych pracowników. To świadczy, że o tego typu zachowaniu powinniśmy mówić głośno i stale mu się przeciwstawiać. Jak walczyć z mobbingiem? Przede wszystkim nie pozostawać biernym wobec niewłaściwych praktyk. Nie ma znaczenia, czy jesteśmy na miejscu ofiary, czy jedynie obserwatora. Jeśli mamy styczność z przemocą psychiczną lub fizyczną na terenie zakładu pracy, powinniśmy zgłosić ten fakt do przełożonego. Jeśli mobbingu dopuszcza się pracownik najwyższego szczebla, który nie ma nikogo nad sobą, lub problem jest ignorowany, o pomoc można poprosić państwowe podmioty, Inspekcję Pracy, Sąd Pracy, czy zadzwonić na infolinię Centrum Poradnictwa PIP pod numer telefonu 459 599 000. Udzielane są tam darmowe porady z zakresu prawa pracy. W tym miejscu konsultanci udzielą informacji, gdzie i jak jej szukać. Przypomnijmy, od 2003 roku mobbing to oficjalne określenie w polskim prawie. Można wobec tego skierować do sądu pozew przeciwko oprawcy i starać się o wypłatę odszkodowania za wyrządzone przez niego krzywdy. Należy jednak pamiętać, że konieczne będzie przedstawienie dowodów, zarówno rzeczowych, screeny z rozmów, nagrania, jak i zeznań świadków.